Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
W piłkarskiej Ekstraklasie Śląsk podejmie Górnika Zabrze. Tylko wygrana przedłuży szansę zespołu Tadeusza Pawłowskiego na awans do ósemki. Gospodarze stać na sukces, bo prezentują się coraz lepiej. Tym razem jednak nie liczy się styl, liczą się punkty. Te Śląskowi są bardzo potrzebne. Początek meczu na Stadionie Miejskim w niedzielę o 18:00. Walkę w szóstkach Tauron Basket Ligi rozpoczną w niedzielę wrocławscy koszykarze. Śląsk zagra o 15:00 w hali Orbita z Jeziorem Tarnobrzeg. Wrocławianie walczą o awans do play-off, czyli zajęcie siódmego lub ósmego miejsca w dolnej części tabeli. Na razie są na ósmej pozycji. Meczów u siebie nie mogą przegrywać. Koszykarki Ślęży Wrocław są coraz bliżej awansu do Ekstraklasy. Drużyna Radosława Czerniaka podejmie w sobotę o 17:45 w hali przy Wojciecha z Brudzewa Dekorex Pabianice. Będzie to pierwsze spotkanie decydującej fazy pierwszej ligi. Jedna z tych dwóch drużyn, zwycięzca batalii, zagra w nowym sezonie w najwyższej klasie rozgrywkowej. Szczypiorniści Śląska zagrają o awans. Jednego zwycięstwa brakuje wrocławianom w wygraniu pierwszej ligi. Kropkę nad i chcą postawić w sobotę. Zespół Aleksandra Malinowskiego podejmie Anilanę Łódź w kolejnym spotkaniu zaplecza Ekstraligi. Początek spotkania o 18:00 w hali wrocławskiej AWF przy Stadionie Olimpijskim. Wstęp na mecz jest wolny. Ligową ofertę weekendu uzupełnia mecz tenisistek stołowych. AZS-owi Uniwersytetowi Ekonomicznemu Wrocław pozostały 4 spotkania do zakończenia sezonu zasadniczego Ekstraligi po przegranej z faworytem i liderem rozgrywek KTS-em Tarnobrzeg. W ten weekend akademiczki podejmą wicelidera GLKS Nadarzyn. Początek meczu w sobotę o 16:00 w hali przy Kamiennej. Sobota i niedziela to też emocje ze squashem. Przed nami pierwsze otwarte Mistrzostwa Wrocławia w tej dyscyplinie. Turniej jest zgłoszony do kalendarza Polskiej Federacji Squasha jako turniej kategorii B+. Turniej Open i damski rozegrany zostanie w sobotę od 10:00, a rywalizację juniorską zaplanowano na niedzielę. Start też o 10:00. Wszystko w obiekcie Redeko przy Strzegomskiej. Lista uczestników jest już zamknięta. Rozpoczyna się kolejna edycja wrocławskiego programu biegowego i ty możesz zostać maratończykiem. Młodzieżowe Centrum Sportu organizuje program już po raz szósty. Poprzednie edycje cieszyły się wielkim zainteresowaniem. Celem treningów jest przygotowanie do drugiego nocnego Wrocław Półmaratonu i 32. Wrocław Maratonu. Koszt udziału w akcji to 100 zł. Pierwszy trening w niedzielę o 9:00 na pergoli Stadionu Olimpijskiego.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.